Dostałem samochód za darmo. O ten! Ale to, co w nim przewiozłem, było bezcenne. Oczywiście potrzebowałem pomocy, więc poprosiłem o nią Sebę. Pojechaliśmy na zakupy i kupiliśmy najpotrzebniejsze rzeczy. No i wiadomo, choinkę.
Teraz tak, Seba. I co tam?
Spakowaliśmy to wszystko do Geely i zawieźliśmy komuś, kto nie mógł sobie na to pozwolić.
Zamawiała pani choinkę? Na święta? Wesołych świąt. Stawia. Co? Może pani płakać, a jak pani się popłacze, to ja też.
No i zabraliśmy się za ubieranie.
No, ostatni raz taką choinkę miałam, jak byłam dzieckiem.
Tak.
Wszystko, co pan robi, jest piękne. Dziękuję.
I widzimy się po nowym roku. A po świętach oddam ten samochód. Być może w ręce innego Mikołaja. W końcu można nim być przez cały rok.